Yy, Waima. Nie wpłacałem C N-ów na buffa, ja po prostu sprzedaję se skiny.
Teraz coś pierdolą, jutro to tylko mamy. Wczoraj mnie skreślono, dziś jestem jak malowany. Mam za sobą ogon, bo się ciągną za mną sprawy. A jeśli mnie dogonią, daj mój cały kwit dla mamy. Unosi mnie
Dzień dobry, panie terapeuto.
obłok, odleciałem gdzieś od trawy. Czuję się jak prorok, wiem, że jutro zarabiamy. Wciąż walczę o wolność dla mych ludzi, zmieniam stany. Byłem nowy poziom, jestem jak Super Saiyanin. Gryzę biznes jak Smilodon, apetyt jest na milion. Robię rozpierdol finito, dowód mordo masz na video. Kładę ten kick jak Aikido, mój towar green jak Piccolo. Chcę furkę Japanese, co świeci nocą tak jak Tokio. Moja planeta to moja oaza, wokół wszędzie pusto jest. Staję się królem tego świata, gdy odpalam karaoke.
M K K, dziękuję za dziewiętnasty miesiąc.
Ja i ty mordo inna klasa, mam w sobie kosmiczny gen. Może spotkamy się w zaświatach, na razie zmieniam życie w sen. Teraz to spierdalą, jutro to tylko mamy. Wczoraj mnie skreślono, dziś jestem jak malowany. Mam za sobą ogon, bo się ciągną za mną sprawy. A jeśli mnie dogonią, daj mój cały kwit dla mamy. Unosi mnie obłok, odleciałem gdzieś od trawy. Czuję się jak prorok, wiem, że jutro zarabiamy. Wciąż walczę o wolność dla mych ludzi, zmieniam stany. Byłem
No spoko, ale jakoś